Okres wakacyjny jest trudnym okresem dla zwierząt. Ludzie y, często nie mogąc zabrać, zabrać na urlop zwierzaka, pozbywają się, pozbywają się go w najprostszy sposób, to znaczy po prostu wyrzucają go na ulicę, y, przywiązują często do drzewa. Naprawdę spotykam się z takimi przypadkami w każdego tygodnia.
Jestem wolontariuszką od ponad dwóch lat. E, miałam już swojego psa i przygarnęłam ostatnio właśnie z tozu.
Moje koleżanki zaprzyjaźnione z Łodzi przeprowadziły kilka lat temu eksperyment. Y, jako wolontariusze y, spędzali kilka godzin codziennie w schronisku. Przychodził przeciętny pan Kowalski, mówiąc, chcę zostawić swojego psa w schronisku. I wtedy te osoby, te dziewczyny, brały tego pana dosłownie pod rękę i robiły mu wycieczkę po schronisku, robiły mu tour, pokazywały, jak wyglądają kojce, jak wygląda życie tych psów. I proszę mi wierzyć, na dziesięć osób trzy osoby brały psa pod pachę i wychodziły.
Lipton siedział ponad siedem miesięcy w schronisku. E, trafił tam z-, lekko zaniedbany, ale dało się przeżyć. Wczoraj trafił do nas, e, zakołtuniony. Przez około cztery godziny obcinaliśmy u niego kołtuny. E, dzisiaj został ostrzyżony, wykąpany, więc już jest w lepszym stanie. Uszy ma, ma zapalenie uszu, nie daje sobie po prostu dotknąć.
Zaznaczam tutaj od razu, że też psa nie można u nas zostawić, ale jesteśmy organizacją, która zrzesza kilkudziesięciu wolontariuszy. Wszyscy bardzo ciężko społecznie pracujemy po to, żeby te zwierzęta znajdowały nowe domy. Wiele osób obsługuje portale internetowe. Robimy bardzo ładne zdjęcia, pomagamy robić w opisy tych zwierząt, umieszczamy je na naszej stronie internetowej, umieszczamy je na innych portalach adopcyjnych, pytamy, wrzucamy ulotki, dajemy ogłoszenia do gazety, robimy wszystko, żeby temu właścicielowi, który no z różnych powodów tego psa musi oddać, pomóc mu.
Każdy pies, kot ma tu własną historię. E, na przykład takim przykładem jest Lisa, porzucona w lesie suczka, ma około roku, e, bardzo jest przekochana. To jest, e, kanapowy pies. E, nie wiem, jak ktoś mógł ją wyrzucić, bo to jest po prostu suczka taka, że naprawdę i czeka na kochający dom. I do-, i dużo rzeczy mogliśmy się o niej dowiedzieć. E, nie załatwia się w domu, co jest bardzo, y, dobrym, y, atutem. I na przykład, y, kocha dzieci, inne psy. Nadaje się do każdej osoby, która prowadzi aktywny tryb życia, czy taki, który naprawdę nie pot-, ona nie potrzebuje dużo ruchu. Taki do staruszki najlepiej się nadaje, jest kochana.
Absolutnie nie wydajemy, powiedzmy, szczeniaków do ludzi, którzy pracują po dwanaście godzin, bo to się mija z celem. Nie wydajemy psów, powiedzmy, w typie husky, które potrzebują bardzo dużo ruchu, są psami aktywnymi, yy, do małych kawalerek na dwunastym piętrze dla osób też pracujących po dziesięć godzin, bo to po prostu się mija z celem, ten pies będzie cierpiał.
Y, Dowiedziałam się o Tozie od mojej wychowawczyni, która nas tu przyprowadziła na prelekcję.
Yy, I zapragnęłam właśnie być wolontariuszką, jak widziałam, jak te psy siedzą w kojcach i naprawdę po prostu coś mnie ruszyło.
No, potrzebujemy każdego. Generalnie mamy zasadę, że y, y, przyjmujemy wolontariuszy powyżej szesnastego roku życia. Oczywiście zdarzają się wyjątki, jeżeli widzimy, że taki młody człowiek się do nas zgłasza i niezrażony przez trzy dni sprząta kupy, na przykład po terenie tozu, y, myje podłogę i układa ręczniki w magazynie i widzimy, że naprawdę chce pomagać, y, ma zgodę na to rodziców, wówczas rzeczywiście może zostać takim wolontariuszem u nas.
Najpierw wyprowadzamy psy na spacer, te, które są w kojcach, w siedzibie, sprzątamy kojce, jeżeli jest to potrzebne, yy, karmimy, poimy i to jest chyba najważniejsze, co tutaj można zrobić dla psów. Zajmujemy się nimi, siedzimy z nimi w sali prelekcyjnej, bawimy się z nimi, więc zawsze mają dużo zabawy z nami.
W tej chwili jest tak zwany martwy sezon i ciężko znaleźć y, y, dom dla psiaka. W ogóle jest ciężko znaleźć dobry dom dla psiaka y, czy dla kota. Ludzie często no, na nasze pytania reagują bardzo dziwnie, bo, bo no, nie zdają sobie sprawy z tego, że biorąc psa pod swój dach, y, zobowiązujemy się sprawować nad nim opiekę często przez dziesięć piętnaście lat. Ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, że psa trzeba szczepić co roku, że trzeba go odrobaczać, trzeba go odpchlić i no i czasami, czasami po tej naszych rozmowach się wycofują, ale to bardzo dobrze, bo wolimy oddać dwa psy w dobre ręce niż dziesięć w byle jakie.